Cześć kochani, witam Was serdecznie w to piątkowe popołudnie. Mam na imię Hania, oczywiście dla tych, którzy może są nowi. No i o czym będziemy dzisiaj rozmawiać? Dalej będziemy się zachęcać do różnych dobrych nawyków. Dzisiaj chciałabym Was zachęcić ogólnie może do uczenia się Słowa Bożego na pamięć. Na takiej aplikacji AnkiDroid. Razem z moim mężem Mikołajem właśnie korzystamy z tej aplikacji do robienia fiszek, bo tam też można je posegregować na foldery. Mam wrażenie, że zawsze jak wracam do tej nauki Słowa Bożego na pamięć, to zawsze moje serce jest jakoś tak szczególnie pocieszone tymi fragmentami. I teraz też zrobiłam sobie dużo takich wersetów zachęcających do wytrwałości. I naprawdę, wiecie, jak ja codziennie sobie powtarzam te fiszki, nawet jak nie przejrzę wszystkich fiszek, tam czasami tylko jedną, dwie gdzieś tam w biegu, gdzieś tam w korku <laughs> albo w kolejce do kasy w sklepie, to naprawdę już dwa takie wersety zachęcające do wytrwałości naprawdę często są tak w punkt, że mam wrażenie, jakby w danym momencie po prostu Bóg mi to kładł na sercu, żebym właśnie się nie zniechęciła jakimiś trudnościami. I naprawdę Bóg tak prowadzi przez to słowo. W ogóle widzę taką naprawdę łaskę szczególną i mam wrażenie, że to jest naprawdę ważne, żeby to Słowo Boże nie tylko czytać, ale żeby naprawdę ono mogło w nas tak głęboko zapuścić korzenie, żebyśmy je znali na pamięć. Bo nawet w Jezusie to widzę, że Jezus też znał tak Torę czy psalmy, znał na pamięć i on cytuje te fragmenty w różnych momentach, tak dyskutuje z ludźmi, mówi, czy nie pamiętacie, tak, czy nie wiecie, że napisano, i wiele razy używa takiego zwrotu. Używa też zwrotu właśnie, czy nie wiecie, że napisano coś tam, coś tam, a przecież tak, Słowa Bożego nie można odrzucić. Czyli jeszcze jakby kładzie akcent na tym, jak ważne jest to słowo natchnione, jaki ważną ma pozycję, że jest to naprawdę taki, wiecie, mocny kaliber, <laughs> duży argument w jakichś dyskusjach z ludźmi, tak, w budowaniu naszej wiary, w walce z szatanem nawet, tak, przecież na pustyni jak Jezus walczył z szatanem? Właśnie przez Słowo Boże. I <laughs> powiem wam, może będziecie się śmiali, ale czasami, kiedyś może częściej to się zdarzało, ale mam czasami takie koszmary, nawet tej nocy akurat miałam taki koszmar. Ja naprawdę nie oglądam żadnych horrorów, ani w ogóle Mikołaj się ze mnie śmieje, że właśnie ja oglądam tylko takie bajki dla dzieci albo filmy, które się dobrze kończą. Ja muszę wiedzieć, że to się dobrze skończy, bo inaczej nie obejrzę tego. Ale mimo wszystko czasami właśnie jakieś koszmary mi się śnią takie, jak z horroru i właśnie gdzieś tam w nocy taki lęk mnie bierze. I kiedyś to mi się zdarzało często. I pamiętam kiedyś, jeszcze jako nastolatka, to wtedy, wiecie, wpadałam w takie, że szybko, szybko właśnie jak ten pokój znowu złapać, żeby to odeszło, żeby te lęki odeszły, żeby to poczucie takiego niepokoju odeszło. I właśnie najpierw modliłam się do Jezusa, potem do Maryi, jak to nie działało, potem do wszystkich świętych, które mogłam sobie przypomnieć.
I to często, wiecie, działało, ale z takim opóźnieniem. I się zastanawiałam, czemu to z takim opóźnieniem działa? Czemu ja się muszę modlić po kolei do wszystkich i to nie działa? Czemu ten lęk mnie nie opuszcza tak od razu, skoro wzywam tak najpierw Jezusa, potem Maryję, potem tych świętych wszystkich. I z czasem, teraz jakby tak z perspektywy patrząc, widzę, że właśnie traktowałam to jako zaklęcie <laughs> trochę, nie? Że chciałam, żeby te uczucie niepokoju czy te koszmary odeszły, a tak naprawdę kiedy zaczęłam czytać Słowo Boże i zaczęłam trwać w Jezusie, tak? Trwać w Jezusie według Ewangelii Jana 15, odsyłam <laughs> wszystkich zainteresowanych. W ogóle sama kwestia trwania w Jezusie jest bardzo ważna w Nowym Testamencie, że to jest w ogóle podstawa. Bez trwania w Jezusie nie wydasz owocu, nie będziesz zbawiony. Ewangelia Jana 15 to taka chyba podstawa najlepsza biblijna do tego. I właśnie Jezus mówi o tym, że żeby w Nim trwać, tak, to trzeba, właśnie to Słowo Boże musi w nas trwać, musimy znać Jego naukę, ale też musimy ją wykonywać. Kiedy żyjemy według Jego Słowa zapisanego w Ewangelii, według Słowa Bożego, to wtedy trwamy w Jezusie. I wtedy to jest, słuchajcie, Jezus mówi w ogóle, obiecuje, że ten tak, kto mnie miłuje i kto wykonuje moją naukę, kto przestrzega mojej nauki, do tego ja przyjdę z Ojcem, będziemy w Nim mieszkać. I ta obecność Jezusa jest najlepszym egzorcyzmem <laughs> ever na świecie. Po prostu nie ma żadnej mocniejszej relikwii, wiecie, żadnej modlitwy i tak dalej. I też to widzę <laughs> właśnie akurat, <laughs> słuchajcie, pokażę wam, kotek mi wpadł. Przepraszam, <laughs> ale muszę wam pokazać, jak kot wlazł mi na auto. To jest nasz rotek, słuchajcie, którego karmiliśmy w ogóle z butelki, bo mama go odrzuciła. Musieliśmy go podkarmić, bo był taką małą sierotką i potem mamcia go znowu wzięła z powrotem. <laughs> Taka piękna chędem. Dobra, i wracając, o czym ja to mówiłam? A chciałam tylko powiedzieć, że właśnie zobaczyłam, że od kiedy zaczęłam czytać Słowo Jezusa, zaczęłam uczyć się też Go na pamięć, zaczęłam wykonywać to w moim życiu. Tak jak potrafię, tak? Raz wyjdzie lepiej, raz gorzej, ale uczę się tego, chcę trwać w Jezusie, zależy mi na tym i dlatego wykonuję to Słowo Boże, to naprawdę te koszmary praktycznie zniknęły, a nawet jak czasem się pojawią, to tak, ja to też odbieram trochę tak, jako takie, no może dręczenie duchowe, no nie wiem, ja wierzę, że jest taka rzeczywistość duchowa i czasami może tak, wiecie, szatan nas troszeczkę tam tyca, <laughs> że tak powiem, ale też nie ma się czego bać. I właśnie to jest niesamowite, nawet dzisiaj w nocy, jak miałam taki koszmar, to wiecie, zaczęłam się w nocy przez sen modlić psalmem z pamięci. Właśnie nie byłam w takiej panice, nie zaczęłam, wiecie, nie wiem, zdrowasiek mówić, czy jakichś takich modlitw. Kiedyś tak robiłam i to właśnie nie przynosiło mi pokoju. Ja to tak pamiętam, to jest takie moje świadectwo, nie? Natomiast właśnie dzisiaj na przykład po prostu zaczęłam się modlić psalmem i to od razu odeszło. To jest niesamowite. Zaczęłam modlić się psalmem 27 od tego wersetu. Gdy na mnie nastają złośliwi, by pożarć moje ciało, w ten czas oni, wrogowie moi, chwieją się i padają. Chociażby tak stanął naprzeciw mnie obóz, moje serce bać się nie będzie, choćby wybuchła naprzeciw mnie wojna, dalej będę pełen ufności.
I tak dalej. I właśnie od razu ten koszmar jakoś się rozpłynął i to w ogóle się cieszę. Widzę, że przez to, że uczę się tego Słowa Bożego na pamięć, to jakby automatycznie, to jest niesamowite, nawet przez sen jakby włącza mi się ta modlitwa, włączają mi się te wersety i to mnie tak zachwyca, że to Słowo Boże tak wchodzi też w podświadomość, tak w świadomość i w podświadomość. I widzę, że to jest takie też biblijne, że Jezus sam, jak, nie wiem, walczył z jakimiś pokusami, tak, z szatanem, no to właśnie walczył przez wersety, jakby tym się bronił. W ten sposób też się modlił i mam wrażenie, że to jest takie wielkie bogactwo po prostu, nauka tych wersetów na pamięć, że potem możemy je cytować, modlić się nimi na głos, nawet kiedy nie mamy tej Biblii pod ręką. Dzisiaj też powiem wam, że rano wstałam i obudziłam się właśnie z taką migreną, z takim silnym bólem głowy. I no ja niestety mam takie migreny, jak są właśnie takie zmiany pogody, no to rzadko, ale zdarza mi się czasem. I też otworzyłam dzisiejszy psalm z dzisiejszego dnia, jeden z moich w ogóle ulubionych, psalm 103, gdzie jest: Pan wybacza wszystkie twoje grzechy, Pan leczy wszystkie twoje choroby, Pan twoje życie ratuje od zguby, obdarza cię łaską i miłosierdziem. Właśnie uwielbiaj duszo moja Pana, tak? I pamiętaj o wszystkich jego dobrodziejstwach. I tak mnie podniósł ten psalm, bo też znam ten psalm, znam go też na pamięć, tamte wersety poszczególne i cały dzień chodziłam z nim. I to jest naprawdę super, jak to Słowo Boże po prostu, jakie ono ma na nas wpływ, wiecie, to jest autentycznie, to jest wręcz biologiczne, że my ucząc się na pamięć różnych rzeczy, my powodujemy, że to Słowo staje się ciałem, tam się robią połączenia, słuchajcie, między tymi neuronami i autentycznie tam dochodzi do nowych połączeń, ten mózg rośnie i po prostu rośnie właśnie w te wersety, <laughs> więc to jest wszystko takie piękne i oby tego było jak najwięcej, kochani, oby jak najwięcej Słowa Bożego było wbudowanego w nasz mózg, oby właśnie ono nas prowadziło, budowało, pocieszało. I do tego was bardzo zachęcam, bo naprawdę żadna modlitwa zawierzenia nie zastąpi tego. Oczywiście możemy się zawierzać, modlić i tak dalej, ale właśnie to Słowo Boże, które ma moc, autentycznie jest to Słowo natchnione, które jest żywe i skuteczne, ostrzejsze niż miecz obosieczny. Tak Biblia mówi właśnie o tym, jakie jest to Słowo Boże i widzimy, że sam Jezus używa go <laughs> często, więc do tego was zachęcam, może do takiego nawyku, żeby zrobić sobie taki folder <laughs> z fiszkami na tym telefonie, z takimi najważniejszymi wersetami i zajrzeć do niego codziennie, nawet tam znajdźcie sobie jakiś wolny moment, czy tam co drugi dzień. Ja też mówię, nie zawsze mam szansę przejrzeć wszystko, ale staram się, żeby gdzieś to słowo po prostu się przewijało w tych takich wolnych momentach, w jakichś korkach, w jakichś innych, tak, takich, no są takie sytuacje w ciągu dnia, kiedy po prostu gdzieś czekamy, <laughs> gdzieś stoimy i możemy ten czas wykorzystać, żeby właśnie Jakieś zrobić nowe połączenia <laughs> z tego Słowa Bożego w naszym mózgu. No i które naprawdę mają moc i mogą w niejednej trudności się odblokować i o sobie przypomnieć i nas podnieść, autentycznie podnieść, uratować, poprowadzić. Chwała Bogu za to, za Jego słowo, które działa. Kochani, trzymajcie się i dobrego weekendu.